Jelonej i Mikusia.
Dobrze, więc proszę usiąść. Jeszcze poczekamy chwilę na resztę rodziców.
Dzień dobry.
Ale tata to ładna.
Dzień dobry.
Oj, sorry to.
Ała, ała, ała.
Jezu, ale tata gangstera to jest bez kitu jakiś gangster.
A to ci gapicie.
Bo, no, Passata muszę oddać.
Czas ucieka, wieczność czeka.
Typowy Janusz.
Ale wywiadówka ma rozpocząć się dopiero za 10 minut.
To ja idę jeszcze. Zaraz
Ale gdzie ty idziesz, gdzie ty idziesz?
Chodź, zobaczysz.
Co?
O,
Niezręczna chwila. Jej!
Pani Zofio, troszeczkę niezręcznie tu jest.
Tak, Luferku?
Dziwni są ci rodzice.
No niestety rodziców się Luferku nie wybiera, więc musimy to wytrzymać.
Damy radę? Musimy tutaj być.
No niestety musi...
Siema ojciec! Co Siema
O, hej, synek.
O Boże.
mordo! Jak tam u ciebie?
Dzień dobry.
No jak się jechało?
Witajcie wszyscy.
Pan jest ojcem Mateo, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Dobrze, więc może pan tutaj usiąść koło Mateo.
Panie, panie,
Siadamy.
Ła!
Proszę mi nie bić uczniów, proszę pana.
Panie, gdzieś znalazł tą koszulę w lumpeksie.
Pan się uspokoi.
Panie, opera to dwie ulice stąd.
Nie, a pan?
Moja jest.
Gdzie są moi rodzice?
Dzień dobry, hej ho, co za zoo, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tato!
Dzień dobry. Dzień dobry.
Siema.
Są tu może...
No, szarpałbym jak Reksio szynkę.
Czy są tu jeszcze może jakieś wolne miejsca dla zbłąkanych dusz?
Nie.
Mamo, weź tato ogarnij.
Proszę, tutaj są wolne ławki.
O, patrz.
Co to Jehowi?
Proszę bez takich.
Jeszcze nie.
Bo ja zaraz se usiądę obok pana. I
Kochanie, wracaj.
Tato!
Pan mi kogo przypomina.
proszę odsunąć krzesełko, najdroższa.
Mamo, weź ogarnij tatę. On zawsze musi tak robić.
Tata to tata. Taty nie zmienisz.
Mój synek nie będzie czyścił komina.
Ty niezły krawacik si kupiłeś.
Tato! Tato, przestań! No przestań! Tato, no! Panie Zofio, przepraszam.
Nic się nie dzieje z Luferkiem.
Te, a ty te twoje rejbeny?
W największym lumpeksie.
Już, no oczywiście bardzo ładnie pan wygląda.
Ty łysy, łysy, cicho.
Ja chciałem zapytać-
Koper nie gada.
Ty, ja mam chociaż włosy.
Przepraszam za niego, pani Zofio. 10 tysięcy łapek w górę nagram odcinek z tatą i z mamą.
Nic się nie dzieje.
No, gdzie ty byłaś?
A ty wiesz gdzie.
Ty masz kibel na plecach.
Ty, ona jakaś ninja, nie zauważyłem jej.
Dobrze, czy część rodziców jeszcze nie ma?
Ty,
Blaszka?
Ja bym już
No moich jeszcze nie ma.
Sprawdzałaś ten przepis na carbonarę?
Ty, tapa tam Jehowi są.
Drain the pasta and after
Tato!
Ja ich widziałem, jak ostatnio
to the pot. Chcesz mieć kolację, jak wrócisz do domu?
Tak.
No to musimy sprawdzić przepis na carbonarę.
Kolacja? Właśnie tato, coś ci na kolację.
Jak wyjdziemy, to sprawdzimy.
Dzisiaj ten, nie wiem,
A tam gdzieś jest Freddie Mercury.
Pani Zofio.
niespodziankę mówiła matka.
Coś,
Niespodzianka?
Tak.
Poruszyliśmy skały.
Bójmy się.
Chciałem pizzę.
Luferku, spokojnie, miałam już gorszych rodziców, więc Nie jest aż tak źle.
Tak.
Na szczęście nie jest tak.
Zoba, zoba, Danuta, patrz.
Co się dzieje?
Świetlówka się przepaliła im.
Tato, proszę cię.
Jesteśmy w szkole.
Boże, jaki obciach.
Tato, dziękuję, że mi tego ty nie robisz.
Kurczę, w stodole się wychował.
Spokojnie,
Dobrze, że my jesteśmy dobrymi rodzicami, a nie to co tamta hołota.
No, no, no.
Chyba tego wąsa tam z pierwszej ławki to Gillette One Blade golisz chyba.
A ty chyba tupecik żeś ty kupił.
Proszę bez takich, proszę państwa.
Dobrze, że pan się chowa, dobrze.
Wywołałem wilka z lasu.
Są pana miejsce.
Kryć.
Synek.
Pani, ktoś puka.
No dobrze. O, dzień dobry, zapraszam. Dzień dobry.
Przyszedł pan prezes.
O, siema.
Ty, pa, prezydent.
Siema, stary.
Blaszka?
Dzień dobry, witam wszystkich tutaj.
Cześć.
Eleganci.
Cześć, tata.
To jest Hitman chyba.
Mam rozumieć, że państwo są rodzicami Blaszki, prawda?
A to ja proszę pana, Tutaj jest wolne miejsce.
Tak, dokładnie. O, dziękuję.
Blaszka, usiądź na środku.
Siedzę na środku.
No dobrze.
Proszę pani, czy to już wszyscy?
Tak, prawdopodobnie to już wszyscy. Możemy poczekać jeszcze chwilę i...
Proszę pani, a gdzie mogę usiąść?
Luferku, możesz usiąść niedaleko swoich...
Możesz mi na kolanka przyjść.
Dzień dobry. Pani jest mamą jakiego ucznia? A, no dobrze, to zapraszam. Niech pani usiądzie, a ty możesz usiąść, Luferku, gdzieś koło swoich
Lufciu, Lufciu, chodź na kolanka.
No,
O Boże.
Może już nie na kolanka.
Synek, ty wiesz, co to znaczy.
Nie, ja proszę pani, ja siądę sobie tutaj, o, dobra?
Boję się, że to może być nieładna relacja.
Wolałabym, abyś...
No nie, to nie przedszkole.
Wiesz, co to znaczy.
Okej. A proszę pani, mogę tutaj siąść?
Tak, Luferku.
Okej.
Dobrze, więc ja tutaj mam listę i...
No nareszcie.
Zobacz, Danuta, nasz synek jest na środku, jest najważniejszy z tej trójki klasowej.
On się ciebie wstydzi.
Ty, pan Tupecik, cicho.
Te!
Niech pan będzie cicho.
Gillette!
Cicho bądźcie, bo zadenerwujecie
Brwi też zgarnąłeś tym One Blade'em.
Proszę o ciszę, bo ja się spieszę. Mam manicure na 18.
A ja pasata muszę oddać.
Pani to chyba
Dobrze, proszę o ciszę. Proszę o ciszę.
Jeszcze wywiadówka to przypnę wam się.
Robimy hałas.
Rodzice gangsterka?
Jestem za.
Dobrze, ja teraz chciałabym sprawdzić obecność rodziców tak dla formalności.
Maria, Syna
Masyna
Maria.
Śpiewa Maria Masyna
Maria, syna
Rodzice gangsterka?
Masyna
Cisza!
Skąd oni się urwali?
Cicho.
Boże święty.
Nie będzie pochwalony.
Rodzice gangsterka?
Jestem.
Rodzice...
Jestem. Nie podoba ci się mały?
To mój tata powiedział, panie gangster... Panie...
Pana.
Nie podoba wam się
O, siema.
Ray-Ban!
Hej, One Punch Man.
A panu się to podoba?
Ray-Ban, masz coś do mnie?
Tato, usiądź! Tato,
No,
Proszę o spokój!
Możemy wyjść na gimnastyczną to
pana łysego
O,
załatwić.
Ty, no
Faceci.
tato, usiądź! Tato, usiądź!
Dobra, nie denerwuj się.
Bić się, bić
Carbonara jest na kolacji.
Bij się,
bić się, bić się, bić się.
Co to za wiocha?
Rodzice Oli Tygrysener?
No jesteśmy. No jesteśmy, no.
Tata Neta?
Tutaj.
Rodzice Blaszki?
Jesteśmy.
Jesteśmy. I rodzice Jola i Omiko.
Oczywiście, że jesteśmy.
Jesteśmy. Dobrze. To wszyscy na dziś.
Jeszcze rodzice Luferka.
A, racja, zapomniałam. Ale na szczęście już wpisałam obecność od samego początku.
Jestem
No kruca fuks ten będzie teraz po śląsku gadał.
I
Byliśmy pierwsi.
Chciałabym podziękować za to, że przyszliście, mimo że jest państwa dość mało, ale...
Odrabiane Ray-Bany.
Tato, przestań!
Kochanie, uspokój się.
Jezu Chryste! Mamo! Mamo, weź ogarnij tatę, proszę cię.
A pan co ma żółtego pod czapą?
Nic nie poradzę.
No ale... Mamo!
Starałam się z nim porozmawiać przed wywiadówką. Coś nie wyszło.
A, z Danutą rozmawialiśmy przy kawie i ustaliliśmy, że chyba trzeba będzie ci obciąć kieszonkowe.
A tak to też.
Ja nie mam kieszonkowego.
To będzie jeszcze bardziej.
No to właśnie teraz już tym bardziej nie masz.
No nie, tato!
Usiądź.
Ogarnij, mamo, tatę.
Usiądź, luferku.
Naprawdę chciałabym państwa poprosić o ciszę i o spokój, ponieważ jesteśmy dorosłymi ludźmi, a mam wrażenie, że trafiłam do pierwszej klasy. Naprawdę, chciałabym już zacząć pierwszy temat, a mianowicie wycieczka, która...
O, to bardzo dobry temat.
No właśnie.
Ja bym chciała wiedzieć, dlaczego moja córka do mnie nie dzwoniła. Miała dzwonić co 15 minut i nie dzwoniła.
Proszę pani, to nie było zależne ode mnie, czy pani córka dzwoniła, czy nie i nie mieliśmy niestety zasięgu.
Czemu żeś nie dzwonił?
Córka do mnie miała
Wiesz, my mamy tę cegłę taką.
A cegły?
Nie potrzebujesz tego sygnału.
Wszystko było w porządku. Nic się nie stało.
A w porządku, tak. Dlaczego córka miała obdarte ciuchy, co?
Jezu, dobrze, że ja mam normalnych rodziców.
Ej!
Cicho, Blasia. Dobrze, wracając do tematu wycieczki.
Kochanie, usiądź.
Pana?
Ja sobie tylko pocztę sprawdzę, mogę?
Nie, proszę pana, proszę usiąść.
Tato!
Jest chyba chory jakiś.
Proszę pana.
On ma jakiś problem ze sobą.
Proszę wrócić na miejsce.
Usiądź.
Ja pytanie mam, proszę pani, ponieważ pierwszej nocy po tym, jak wycieczka się skończyła, to darł się w nocy na całe gardło, że jakaś czarna postać go goni i to się tak często nie zdarza. I w sumie, jak teraz tak o tym myślę, to od dawna nie oglądaliśmy Gwiezdnych Wojen.
Proszę pana, ale Teo mówił takie rzeczy również na wycieczce. Wydaje mi się, że mogło mu się po prostu coś.
Tak, ja słyszałem, bo on był ze mną w pokoju, proszę pana, i on czasami nawet mnie dusił.
Co?
Mhm.
Więc spokojnie. Na wycieczce wszystko było w porządku, nic się nie działo.
Okej.
Żeby nie przedłużać, chciałabym przejść do tematu ocen i do tematu zachowania. Naprawdę nie chcę Przedłużać i nie chcę każdemu rodzicowi oddzielnie przekazywać tych ocen i zachowań, dlatego powiem to na forum wszystkich rodziców i jeżeli jakiś rodzic chciałby indywidualnie ze mną porozmawiać po wywiadówce, to żaden problem.
Nie, Publicznie.
Nie, tam nie trzeba.
Nie mam potrzeby.
Nie, moje oceny
Zgadzam się.
Miało.
To ja bym chciała zacząć od godzin nieusprawiedliwionych, a mianowicie w kwietniu Jolona ma 13 godzin nieusprawiedliwionych. Chciałabym, aby Państwo je usprawiedliwili. Luferek ma kilka godzin ostatnich opuszczonych.
Co?
Jeżeli nie zostaną usprawiedliwione, to dostanie po minus 10.
O!
Jak?
Jakie godziny, luferku?
Co?
No naprawdę byłem.
I
Przy Ray-Banie i Gillecie mi robisz obciach? Gdzie żeś wychodził?
No, ja nie wiem, skąd mam te godziny.
Ta, nie wiesz, nie wiesz. Gdzie żeś... Powiedz mi, ale przynajmniej skorzystałeś jakoś z tego na zasadzie, wiesz, jakiejś profitu dostawy społecznej.
Lufer, pamiętasz, to było wtedy, kiedy tego, byłeś tego w szatni z Marysią tam, się spotykałeś.
O, to przepraszam, synku! Wycofujemy się, Danuta, nasz syn jest mężczyzną.
dobrze. No, wychodzimy.
Nie,
Próbuję znaleźć sobie w końcu jakąś kobietę.
Przepraszam. Ale jeszcze zauważyłam, że podobne godziny opuszczone ma Ola.
Jak to?
Co?
Czyli z kolejną kręci.
Mój syn jest podwójnym mężczyzną.
Jak pani może mówić, że moja Ola była nie w szkole?
To z tym trenerem Pokémon?
Ona zawsze wcześniej, całą podstawówkę na każdej godzinie była.
Jestem trenerem Pokémon.
Niemożliwe, że nie poszła na jakieś.
Ty, ale Ola z tym trenerem Pokémon, no bez...
No dobrze.
A, no w sumie był jakiś. Właśnie, przepraszam, który to jest ten luferek? Bo to słyszałam, że moja córka to się z nim spotyka i pewnie przez niego w ogóle nie przychodzi do szkoły.
No właśnie.
Było kłamstwo!
Ona zawsze była najlepszą uczennicą.
Czy pani ma coś do mojego syna?
A to pani jest tam tą matką, która tak dba o swojego syna, że on zabiera moją córeczkę, nie wiadomo gdzie.
Słucham.
No
Właśnie,
Myślisz, że...
Proszę o spokój.
Dobra, na klasie to wy możecie coś sobie gadać. Żałosne to jest zachowanie. Chcesz wyjść ty?
Bardzo, to jest czy to jest szkoła?
Ja ci pokażę.
Nie spotykam się z żadną Olą!
No to dlaczego przestała chodzić do szkoły?
Dobrze, proszę o spokój.
Halo, synku.
Porozmawiamy.
Wytłumacz mi to.
No chyba z Olą trzeba będzie porozmawiać, koblem chyba.
Proszę usiądźcie na miejsce, proszę o spokój.
Nie.
No dobrze.
Chodź, siadamy.
I jeszcze chciałabym poprosić rodziców Blaszki, aby usprawiedliwili dwie nieobecności.
Co? Jak to?
Ja to mogę wyjaśnić.
No, tłumacz się.
Wyjaśnienie jest takie, że wyjaśnienie jest tego, co przed tobą siedzi.
Luferku, co znowu zrobiłeś?
Gdzie?
Co ja zrobiłem?
Chyba wiem, przez kogo ta szkoła schodzi na psy.
Tak,
Ej, no proszę pani!
Przez twoją córkę!
Zgadzam się.
Spokojnie, spokojnie.
Dobrze, dobrze, proszę o ciszę.
Tak będzie najlepiej.
Blaszka, 2 godziny. Wiesz, jak to jest dużo? Ty chcesz nie zdać?
Ale to nieprawda,
Wiesz, jak ty się zmieniłeś? Ty miałeś mieć 100% frekwencję.
Ale to jego wina.
Ty nigdy nie opuszczałeś godzin w szkole.
Niech mnie ojciec wysłucha, jak mówię do niego, dziękuję. To jego wina, bo potrzebował tego korków z matmy przed lekcją, bo by nie zdał.
Tak, proszę pana, pomagał z matematyki.
Dziecko, masz zaprzestać kolegowania się z moim synem.
Co?
Halo, jak oni się matematyki uczyły, nie słyszałeś tego, bo...
Halo. Ja bym chciała przejść do kolejnego tematu, a mianowicie oceny.
Tylko wie pan, że pan rozmawia z prezydentem, prawda?
Co się patrzysz, panie Kleksie?
Mam nadzieję, że ten temat was również zaciekawi, a mianowicie chciałam powiedzieć, że i tutaj mam zaznaczone na czerwono, tato gangsterka, zauważyłam, że gangsterek ma ponad 240 nieusprawiedliwionych.
To nieźle się bawi
No to nieźle.
I to nie w tyłek, tylko w głowę.
200
Nie jest
Pół semestru.
Lekcji było?
Tak.
Ale ty jesteś dowcipna, widzisz?
Wiem, staram się.
Ha, ha, ha.
Dobrze, wracając do tematu ocen, chciałabym zauważyć, że całej klasie bardzo źle idzie z chemii i połowie klasy idzie źle z matematyki. Oczywiście Blaszki tu nie liczę, ponieważ on ma najlepsze oceny z całej klasy.
A mój syn na to.
Ale przecież ty będziesz bimber, to na chemii powinna być dobra.
To wszystko dzięki mojemu synowi.
Teraz zagrożenia i chciałabym powiedzieć, że oczywiście Blaszka nie ma żadnych zagrożeń, ponieważ idzie mu wspaniale. Tutaj widzę, że Blaszka ma średnią 5,96.
Jak 5?
Gdzie to 0,4%?
A gdzie, a jak, z czego nie mam szóstki?
Z niemieckiego.
A wiedziałem.
Przecież ty bardzo dobrze znasz niemiecki. Byliśmy już nieraz w Berlinie.
Bo ja ci powiem, tata, że ten od niemieckiego to tylko kartkówki robi, a tam maksymalnie u niego da się tylko 5 kartkówek mieć.
Szwajcarii jeszcze. No tak, zwalaj wszystko na nauczyciela, bo każdy nauczyciel jest zły, niedobry.
Pan od niemieckiego jest dziwny. Neteo, czy nie?
Ciebie się nie pytałem.
A proszę pana, to jest prawda. Proszę mu uwierzyć, to jest dobry chłopak.
To dobrze, że ty zawsze niemieckie piątki dostajesz.
Ale niemieckie piątki dostaję. Właśnie.
No właśnie, piątki.
No właśnie, tato Neta. Niestety, Neteo nie idzie dobrze z niemieckiego.
Masz dwójkę.
Chyba niemiecką.
No co, czy to prawda?
Niemiecką, czyli
Jak niemiecką? Dwójka to dwójka. Nie ma różnicy.
Polską czy niemiecką?
Polską czy niemiecką?
Polską, zwykłą dwójkę.
Synu, zawiodłem się na tobie, naprawdę.
Wybacz, ojcze.
Dobrze. Chciałabym przejść do zagrożeń i tutaj zauważyłam, że Ola żadnych zagrożeń nie ma, jednak ma dwie dwójki. Jedna jest z polskiego, niestety, a druga jest z fizyki.
Ale jak to? Przecież ona się dobrze uczy. A to w takim razie co za plomba ją uczy tego polskiego, że
No właśnie.
Ja proszę pani, ja uczę
No to czemu pani tak ją uczy słabo? Nie zależy pani na niej? To pani
Oczywiście bardzo zależy mi na jej dobrych ocenach, ale jeżeli Ola się nie uczy,
Spokojnie, spokojnie.
To jest kolejny odcinek z Minecraft.
to ja niestety nie mogę nic
Spokojnie, bo ci żyłka pęknie, spokojnie.
Nie pęknie. Już dwa razy pękła, a teraz już nie pęknie, już jest twarda. Jak może mieć dwójkę? Proszę teraz przy mnie wziąć dziennik i poprawić tą dwójkę co najmniej na czwórkę. Na moich oczach. Bo ona zasługuje na czwórkę. Ja widziałam jej wypracowania, ona bardzo dobrze pisze
Niech Ola się do mnie zgłosi o poprawę oceny i jeżeli uda...
No to ja się zgłaszam za nią.
A, proszę pani, proszę bez
Spokojnie, spokojnie.
Ważniejsza od swojej córki przecież.
Spokojnie.
Dlatego ja tu jestem, a nie ona.
Spokojnie porozmawiamy dzisiaj z Olą.
Ja tutaj wolę wyjaśnić od razu u źródła.
Niech pani będzie spokojna, bo pani żyłka zaraz pęknie.
Proszę postawić czwórkę.
Chciałabym przejść do kolejnych zagrożeń. I tutaj widzę, że Jolonea ma zagrożenie z biologii.
Jak to?
Pani żartuje.
I Omiko ma historii.
Co?
Zauważyłam, że Omiko nie odrobił ani jednej pracy domowej i za wszystkie ma jedynki. I sprawdziany również nie szły mu za dobrze.
Tato.
Za kary oddam jego psa do schroniska.
Pan się uspokoi, spokojnie.
I widzę, że jeszcze jedną z najlepszych średnich ma również Julka. Więc gratuluję pani. I
Brawo,
najgorszą średnią ma gangsterek i nie wydaje mi się, żeby gangsterek był w stanie zdać, chyba że uda mu się poprawić wszystkie oceny.
Niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Wszystkie, wszystkie.
Uwaga, łampa.
Jak pani mi to pokaże.
Czy jedyną dobrą ocenę ma z WF-u. Bardzo dobrze idzie mu WF.
Oczywiście, tylko we mu w głowie.
A jak Luferek stoi z ocenami?
A, Luferek, a racja, zapomniałam o nim kompletnie. Tutaj widzę, że angielski Luferkowi nie idzie za dobrze, jednak z polskiego ma 4 i przy Luferku to tyle.
Excuse me?
Reszta ocen ma dobre.
Po co tu przyszłam?
Żeby mi towarzyszyć.
A po co ty przyszłaś? Robić obciachu.
No, żeby jakoś reprezentować stronę naszej rodziny, przywidź, jakie to obwiesie.
Ty tu pecik, tam Pikachu jest.
Obciachu
Te, Gillette, mam podejść jeszcze raz do ciebie?
Synowi złapiesz.
Na tę policję mam zadzwonić?
Dobrze, dziękuję wam wszystkim za tą wywiadówkę. Na dzisiaj to na tyle. Kolejną wywiadówkę planuję za miesiąc. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że wszystkie wiadomości będą na Librusie na temat wycieczki do zoo i wszystkich nieusprawiedliwionych godzin jeszcze dodatkowo wyślę, aby nie było najmniejszego problemu i dziękuję wam wszystkim. To na tyle. Jeżeli jakiś rodzic chciałby ze mną porozmawiać indywidualnie, to zapraszam teraz.
Nie no i Właśnie, jakoś chyba.
Jakoś nie mam takiej potrzeby.
Nie mam potrzeby.
A Autobus zaraz jedzie, to...
Poczekajcie na mnie.
Dobrze.
Dobra, chodź, chodź, bo trzeba Passata oddać.
O, idziemy, Basia.
Okej.
Idziemy.
Jasne, idziemy.
Pani mi poinformuje w komórce.
Nara wszystkim.
Tato, to wy wyjdźcie, zaraz wrócę. Zaraz będę, poczekajcie na mnie.
Czekam na dworzu.
Chodź, Danuta, carbonarę zrobimy, obejrzymy coś.
Dobra.
Masz super rodziców.
Dlaczego?
Ja nie żartuję, masz super ojca.
Dzięki, ale ty też w sumie spoko ojca.
Dzięki.
Maria ma syna Maria, to w sumie spoko.
Blaszka, jutro jedziemy do Dubaju w interesach.
Znowu.
Czytacie go? Wreszcie.
Znowu zostajesz sam w domu na miesiąc.
A czemu państwo zostali?
Ponieważ chcielibyśmy usprawiedliwić 2 godziny Blaszki, które ma jeszcze nieusprawiedliwione.
Ech, proszę państwa, Blaszka i tak uczy się wspaniale, będzie miał wzorowe zachowanie i 100% frekwencję, postaram się o to.
Słyszeliście panie? Słyszeliście panią? Zasługuje na więcej.
Blaszka, poczekaj.
Słuchaj, gdyby nie my, byś nie miał tych 100%. Następnym razem się bardziej postaraj.
Blaszka uczył się nawet na wycieczce, przeczytał wszystkie książki, jakie tam były, więc nie muszą się państwo martwić, bez problemu wszystko da
Ale on się nie może rozleniwić, bo jak on się rozleniwi, to będzie leniem. Dlatego tyle od niego wymagamy.
Dobrze, bardzo to doceniam. Blaszka naprawdę bardzo dobrze się uczy. Naprawdę nie macie się o co martwić. Wszystko jest w jak najlepszym porządku i nawet bardzo dobrze układa mu się z Emilią.
Czekaj, czekaj, z kim?
Przepraszam, z kim?
Z Emilią.
Znajomą. Znajoma, znajomej, znajomej.
Czyli masz dziewczynę, o której się nie dowiedzieliśmy.
O, nie.
Blaszka, zapisujemy cię do szkoły prywatnej, ponieważ będziecie ta dziewczyna rozpraszać.
O takich rzeczach się mówi.
Nieprawda, mam dobre oceny.
Słuchaj, ze mną nie dyskutuj. Będziesz w szkole prywatnej od jutra 5,96, a nie 6,0.
No bo... Mama broń mnie.
No ale tata ma rację.
Jak ma rację?
Jak tak może być?
Mama jest po mojej stronie.
No nie!
Dobrze.
Od następnego tygodnia szkoła prywatna, koniec, kropka.
No!
Na ten temat dyskutować.
Koniec rozmowy.
Nie!
Ale jak to... Pani Zofia, niech pani mnie broni.
Proszę państwa, zostało jeszcze trochę czasu, bez problemu Blaszka będzie w stanie poprawić niemiecki. Ja jeszcze dodatkowo porozmawiam z panem, bo naprawdę zasługuje na 6-0, więc bez problemu.
No ja mam taką nadzieję,
Blaszka, prawda? Postarasz się?
Tak, postaram się bardziej.
No właśnie.
żeby to by było ostatni raz.
Dobrze.
Blaszka mam przypał? Co?
Dobrze, czy to wszystko?
Tak, lecimy do Dubaju.
Tak,
Szybko, bo mamy niedługo samolot. To my życzymy wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Pani Zofia, do widzenia.
Do widzenia i bardzo
Pani
Do widzenia.
dziękuję za przyjście. Dziwna wywiadówka.
Napiszcie, dziwna wywiadówka, to przypniemy wam serce. Blaszka, ty prawie zostałeś wywalony ze szkoły, tylko w sensie przeniesiony do prywatnej.
Ja ci powiem, to nie było wywalenie ze szkoły, to było prawie blisko zamknięcie tej szkoły.
Jezu. Dobra, chodźcie, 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 idziemy, idziemy, idziemy.
Dziękuję za obecność, chłopcy.
Do widzenia!
Do widzenia.
Do widzenia.
Tato, dlaczego robiliśmy taką wiochę?
Synku, jaką wiochę?
No wiochę, mamo.
Co poradzę?
To o co mu znowu chodzi?
Właśnie zastanawiam się też.
Ach.
Zachowuj się nienarzecznie.
Ja?
Ty.
No jak to ja?
Ten komputer ci tak wciąga.
Nie mój no nie, mamo, już nie przesadzaj. Dobra?
No, ja nie przesadzam. Powiedz mu coś.
Ja tu się nasłuchuję stron konfliktu.
Kochani, 10 tysięcy łapek w górę to jest kolejny odcinek z Minecraft Ekstra Szkoły. Napiszcie komentarz, wywiadówka, to przypniemy wam serducho i pamiętajcie, jeżeli chcecie zostać wylosowani, no to pyk subskrypcja, pyk dzwonek, pyk łapka w górę i napiszcie komentarz, jaki Neteo i Blacha.
Wywiadówka szkolna.
Napiszcie wywiadówka szkolna, to chłopaki razem z chłopakami będziemy serduszkować. No, będziemy już kończyć razem z moimi rodzicami i z Blaszką i z Netem.
Pa, pa!
Pa!
Do widzenia.
Mamo, ale ja będę miał kieszonkowe.
Wątpię.
Kochani, ja jestem już po wywiadówce. Mam nadzieję, że moi rodzice no raczej nie będą, mam dobre oceny. Super wyszło. Mam nadzieję, że reszta klasy też nie będzie miała żadnych problemów potem. No wszyscy się dobrze uczą. Ja właśnie sobie zajadam Montesnaka, bo montuję ten film. No i kochani, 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 kochani. Pamiętajcie, że jest konkurs na teamsnack.pl na komputery i na myszki. Wbijcie na teamsnack.pl i tam wszystkiego się dowiecie i napiszcie komentarz Montesnack, be right back. To przypniemy wam oczywiście serducho. Zadam sobie Monte.